Witam, z tej strony Qube, a to Q and A, bo tak chcieliście, żebym pytania i odpowiedzi nazwał Q and A. Zapytałem się was o to na Insta Story i powiedzieliście, że chcecie, żeby to było Q and A. A to się śmiesznie wymawia, więc jest Q and A. Pewnie też zwróciliście uwagę na to, że nie ma tutaj ściany. Spokojnie, ściana wróci, tylko no spadła mi raz podczas przeciągu, a wyjeżdżam za niedługo i słyszałem, że mam ponoć mieć remont pokoju, więc ona wróci, jak już to wiecie, jak już będę wiedział, jak to będzie wyglądać, jak wrócę z Holandii. Także zostaje chyba przejść do pytań. Myślałem, że pytań będzie max pięć, ale faktycznie tych pytań jest sporo i zastanawiam się, czy w ogóle nie rozbić tego na jakieś parę filmów. Ale zobaczymy, jak to będzie szło w ogóle, jak z długością tego filmu będzie i tak dalej, więc może nie przedłużajmy, albo nie, dobra, jeszcze jedna rzecz. Zobaczyłem jeden komentarz, który był przeklejony sześćdziesiąt dziewięć pytań bodajże z Aska, bo było pytanie o Ask F M i było nawet skopiowane odpowiedź z dwa tysiące piętnastego roku. Chyba się domyślacie, co ja z tym zrobię, bo nie tknę tego, no jakby come on. Poza tym pytania miały być dotyczące głównie mnie, a pytania, jakie tam były zadane, to... Nie, wydaje mi się, że nie były do mnie po prostu. W każdym razie, pora zacząć od pierwszego pytania. Czy grasz w jakieś inne gry niż Liga Legend? Otóż gram. Najbardziej sobie uwielbiłem platformówki oraz gry wyścigowe, także uwielbiam gry o Mega Manie oraz Need for Speedy i to są gry, w które grałem głównie, ale też długo grałem naprawdę w G T A, mam tam setki godzin. W sensie, no, chodzi mi o online oczywiście, nie? I czy coś tam grałem jeszcze? No w kilka takich różnych rzeczy, no ale to musiałbym się rozgadywać i rozgadywać, ale głównie jeśli chodzi o gry, jakie gram poza ligą, no to właśnie platformówki i gry wyścigowe. Twoje zainteresowania, twoje pasje, no to wydaje mi się, że to jest tak naprawdę jedno powiązane z drugim. Czym się interesuję? Interesuję się przede wszystkim muzyką. Muzyką do tego stopnia, że no powiedzmy, że mam tam jakąś tam wiedzę. Jakby mój gust muzyczny się, powiedzmy, rozszerzył do tego stopnia, że potrafi sobie skakać od, nie wiem, od jakiegoś Michaela Jacksona, o, wywaliłem rękę, od Michaela Jacksona do jakiegoś black metalu, więc naprawdę różne rzeczy. Ale poza muzyką, no to co, no, granie w komputer, tworzenie kontentu, powiedzmy, że w jakimś tam stopniu interesuje mnie motoryzacja i informatyka, ale no powiedziałbym naprawdę w jakimś stopniu, nie? I hehe, pozdro, oczywiście też pozdrawiam cię, Nathan Wilk. Poprzednie pytanie zadał Łukasz Dymański, ciebie też pozdrawiam oczywiście. Wikadi dwa tysiące pyta się, najlepszy i najgorszy energol, jakiego piłeś, najlepsza, najgorsza zupka, jaką jadłeś. Eee, najlepszy energol, jakiego piłem, to jest trudne naprawdę pytanie, bo du-, dużo czego było, ale jednymi z najlepszych, jakie mogę dać, no to Red Bull Blue, Monster, Salted Caramel albo Kona Blend, ewentualnie Ultra Blue. Więcej nie przypomnę sobie na ten konkretny moment, szczerze mówiąc. Tak z Najlepszych, to myślę, że to by było tyle, ale naprawdę piłem tych energetyków tak dużo, że zestawienie najlepszych byłoby trudne i to jest ogólne pytanie bardzo. Jednakże najgorsze energo, jakiego piłem, to już jest łatwo odpowiedzieć, myślę, bo najgorszym energolem, jakiego piłem, do dziś uważam, że był Tiger Espresso Lemoniada. Kto wpadł na pomysł, żeby łączyć kawę z lemoniadą? Na szczęście już tego nie ma, nigdzie nie widziałem, żeby było dostępne, ale smakowało to obrzydliwie. Najlepsza zupka, jaką jadłem? O kurcze. Tutaj też zależy, czy chodzi o taką zupkę, zupkę, czy o danie, bo jeśli chodzi o danie, wydaje mi się, że Samyang kar- yy, ten Carbo byłby najlepszą zupką, jaką jadłem. W sensie, no tym ramenem. A najgorsze? Chyba wiecie co. <laughs> Krewetkowa. Krewetkowa czarna do dziś mi... Yy, nie, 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 nie. To jest złe. I nie, nie, nigdy. Jadłem dwa razy i mi wystarczy już, nie będzie trzeciego remake'u. Może. Przydałoby się zremake'ować w ogóle ten film yy, o krewetkowej, szczerze mówiąc, bo no jest tragiczny, jest zły, strasznie zły. Pod względem technicznym i pod względem mojego zachowania. Złe, złe, ne, baba, pff, no. Nie umiem czytać z cyrylicy, nie odczytam tego. Jest kilka pytań. Czy wierzę w Boga? Nie, jestem ateistą, chociaż powiedziałbym, że pod tym względem powiedziałbym, że jestem tak na dziewięćdziesiąt pięć procent ateistą, ale jest kilka rzeczy, które sobie do tego dodaję, żeby ustalić sobie jakąś swoją konkretną wizję na świat. Ale to myślę, że to jest za długo, żebym się rozgadywał. Powiedzmy, jeśli miałbym to spłycić, tak, jestem ateistą. Jaką partię popierasz polityczną? Ten, ten kanał jest y, apolityczny, więc y, y, pozwolę sobie nie odpowiadać. Lubisz jamniki? Lubię jamniki. Tak, jamniki są git. Co lubisz najbardziej jeść? O, brrr. To już takie ogólne pytanie. Wydaje mi się, że to zależy od moodu. Ale czy jest jakieś jedzenie, które mógłbym jeść najczęściej? Filet z kurczaka. Tak mi się wydaje, że siadłby mi najbardziej jako takie danie, danie, co nie? Z jakiego jesteś województwa śląskie? I jeszcze tu mam. Generalnie oglądam cię od dwóch lat, zobaczyłem recenzję zupek chińskich i zostałem do dnia dzisiejszego. Pozdrawiam. A jak ci się chce, to możesz odpowie- odpowiedzieć, odwiedzić mój kanał. Odwiedziłem i dałem subskrypcję. Sanbi zadał pytanie, jesteś za rozpaczą czy nadzieją? Bardziej nadzieją, w sensie, powiem ci tak, i nadzieja daje mi w ta- taki, powiedziałbym, sens, że wiem, że mogę do czegoś dążyć. Jeśli jest jakaś minimalna szansa na to, no to fajnie jest po prostu, wiesz, mieć w głowie to, że kiedyś jest możliwość, żeby udało ci się to zdobyć. Dlatego raczej powiedziałbym nadzieja. Czy jesz brzoskwinki? Czasem jem. Są spoko, ale nie jakoś często, bo Cieknął. <laughs> Mieszkasz na ziemi, I guess. W sensie mieszkam w sumie w bloku, który jest na ziemi, ale czy mój blok jest na ziemi? Nie, mój blok jest... W sensie ja mieszkam w pokoju, w mieszkaniu, który jest w bloku, który jest na ziemi, ale sam, samo mieszkanie nie jest na ziemi, rozumiesz? Nie wiem, to jest trudne pytanie. <laughs> Usjusz pyta się, jak masz na imię? Na imię mam Sebastian, witam. Od ilu lat słuchasz metalu? To jest ciekawa historia, powiem wam. Tak naprawdę, jeśli miałbym wskazać jeden konkretny punkt, to moja kochana ciocia, gdy się mną opiekowała, to puszczała niemiecką Vivę. Ja wtedy miałem, nie wiem, z dwa czy trzy latka. Pamiętam, że na tej Vivie leciał normalnie System of a Down czy Slipknot, więc jeśli miałbym powiedzieć w taki sposób, że od ilu lat ktoś mi puszczał metal i faktycznie, wiesz, wsłuchiwałem się i było git, to powiedziałbym, że od dziewiętnastu lat. Ale tak sam dla siebie, od kiedy tak siedem osiem lat skończyłem, to słucham tak, tak ze świadomością tego, że wiem, co to jest. Co sądzisz o Far Beyond Driven Pantery? Fajny album. Muszę przyznać, że to jest chyba najbardziej taki album, który miał największy influence, bo z tego, co kojarzę, to był pierwszy album metalowy, który dostał się na pierwszą na pierwsze miejsce Billboarda, więc no myślę, że to jest gruba sprawa. Ogólnie bardzo mi się podoba, jest świetny, jakby no klasyk. Slaughtered chyba jest moim ulubionym utworem z tego albumu, tak mówiąc w skrócie. I pamiętam, że kupiłem ten album, jak byłem z y, ziomkiem w galerii, to dawno temu, chyba z pięć lat temu czy coś. Ale no tak było generalnie git. Kacper Marcinkowski pyta się, jak konkretnie zaczęła się twoja przygoda z YouTube. Myślę, że nikogo nie zaskoczę tym, że moje początki były jak każdego youtubera, który myślę, że chciał zaczynać swoją przygodę tak w czasie dwa tysiące jedenasty dwa tysiące piętnasty, ponieważ tak naprawdę oglądałem dużą ilość let's play i oglądałem dużo Wirgliusza, trochę tych takich youtuberów minecraftowych, tak zwanych, czyli J J'a, C T S G, S K K F-a, ale no poza tym jeszcze kilku takich youtuberów, którzy nagrywali retro. Jeszcze tutaj mi przychodzi do głowy Sewalion T V. No ale ja właśnie, będąc zainspirowany czymś takim, stwierdziłem, ej, też mogę nagrać sobie let's play, więc no <laughs> miałem starego peceta, nie? I pomyślałem sobie, w sierpniu dwa tysiące jedenastego roku nagram sobie grę flashową Super Mario Brothers Crossover. Pamiętam wtedy jeszcze, że używałem jakiegoś takiego, nie, to się jakoś Cam Studio nazywało, żebym mógł nagrać. Wtedy popularnym jakby urząd- narzędziem do nagrywania był Fraps. Fraps mi nie chwytał tego, co tam było, a potrzebowałem przechwytywania ekranu, więc pobrałem sobie to i nagrywało się to bardzo topornie. Poza tym nie mogłem dać full screena, więc nagrywałem po prostu małe okienko, które było no, no, ledwie czytelne, ale tak, mój pierwszy film pojawił się w sierpniu dwa tysiące jedenastego roku, czyli na dobrą sprawę to jest moje dziesięć lat na YouTubie. Wow. No, zapomniałem o tym zupełnie. Szkoda, że nie mam uploadów tych starych, bo wszystko, co miałem wcześniej, było pokasowane. Jedynie, co mi zostało z tych takich wcześniejszych czasów, kiedy YouTube'a robiłem, to moje filmiki, które nagrywałem jako let's play tutaj, one bodajże będą miały tak z cztery lata. Niewiele tego jest tak naprawdę, bo no mało nagrywałem takich rzeczy. Są jeszcze stare uploady z urlopowiczów, których próbuję dostać. Ale myślę, że jak już je dostanę, to na jakimś streamie pokażę wam, jak ja nagrywałem kiedyś swoje filmy. Także jak się uda, to się uda, ale to nie ode mnie zależy. Czy nie męczą cię pytania ode mnie, ponieważ często je tobie zadaję? Jak zadajesz konkretne pytania, to mnie nie męczą. Pokaż kolekcję puch, a pytanie, czy żałujesz czegoś w swoim zainteresowaniu. Kolekcję pokażę na filmie, jak już będzie to ogarnięte, że wiecie, że ściana wróci sobie. Ale czy żałuję czegoś w moim zainteresowaniu? Szczerze nie zastanawiałem się nigdy nad czymś takim, czy żałuję. No myślę, że teoretycznie powinienem żałować hajsu, jaki na to wydałem, bo tego było sporo, ale z drugiej strony to jest coś, co mnie jara i mogę wam to przekazać. Wiecie, nagram film, pokażę wam to i wiecie, to, to wy to oglądacie, mi jest miło, że dobrze to odbieracie i tak dalej. Powinienem tego żałować? Wydaje mi się, że nie. Chociaż z drugiej strony, jakby się pomyśleć, to za to wszystko mo- można by było, nie wiem, kupić coś sporego, <laughs> ale nie, nie, nie żałuję. Nie, myślę, że nie żałuję niczego.